Dobry wieczór Państwu. W ten zimowy wieczór witam serdecznie w siedzibie Walki Kostrzyn. Obok mnie przewodniczący Komisji Zdrowia i Sportu Rady Miejskiej w Kostrzynie, Łukasz Szał.
Dobry wieczór. A ze mną jest oczywiście nie kto inny jak prezes Stowarzyszenia Walka Kostrzyn, Arkadiusz Bilski.
Dobry wieczór. Spotykamy się dzisiaj tutaj, żeby zarządzić losowanie do turnieju, który odbędzie się pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku w hali miejskiej, już tą najbliższą niedzielę w hali miejskiej przy ulicy Powstańców Wielkopolskich w Kostrzynie.
Już w niedzielę.
Kilka słów o tym turnieju, jak i o zeszłorocznej edycji może Łukasz powie.
Tak, zacznijmy może od zeszłorocznej edycji, tak jak Arku wspomniałeś. Przypomnijmy sobie, kto wygrał ten turniej.
Była to oczywiście Patologia Kostrzyn.
Tak, nagroda Fair Play trafiła do Dzikich Bąków.
Tak, tak.
Jeśli chodzi o miejsce drugie, były to Bezele, miejsce trzecie Walka Kostrzyn. Jeżeli chodzi natomiast już o ten rok, jeszcze przypomnijmy tylko, że królem strzelców został zawodnik wtedy Walki Kostrzyn, Bartosz Wilczyński, Bartosz Wilczyński.
Bartosz Wilczyński, tak? Pokonujący konkurentów karnych oczywiście.
W rzutach karnych, tak, aż czterech piłkarzy, z tego co pamiętam, miało zdobyte cztery bramki, przez co zarządziliśmy turniej rzutów karnych, który wyłonił zwycięzcę. Myślimy, że w tym roku większa skuteczność napastników. Skłaniam się tutaj też do naszego zespołu, naszego stowarzyszenia. No, zobaczymy, życzymy oczywiście wszystkim powodzenia. Nim przejdziemy do losowania, jeszcze kilka słów o tegorocznym turnieju. W tym roku y, Ogniwo Siekierki wystąpiło do nas z prośbą o zbieranie pieniędzy dla chorego Kubusia y, właśnie z tej miejscowości. Y, Kubuś choruje na białaczkę szpikową.
Białaczkę.
Y, koszty leczenia są dosyć, dosyć duże, także y, sprzedając ciasto przygotowane zarówno przez dziewczyny z Ogniwa Siekierki, jak i Walki Kostrzyn, będziemy zbierać pieniążki na jego rehabilitację i na koszty leczenia właśnie.
Każdy, kto będzie chciał się poczęstować ciasteczkiem, musi wrzucić do puszki jakiś skromny pieniążek.
Dokładnie.
Serdecznie zapraszamy do tej akcji.
Tak, jeszcze przed losowaniem chcielibyśmy powiedzieć, że podobnie jak w zeszłym roku patronat nad naszym turniejem objął burmistrz gminy Kostrzyn Szymon Matysek.
Łukaszu, może jeszcze wymienimy drużyny, które w tym roku zagrają z nami w turnieju?
Tak, postaram się to zrobić.
Postaram się z głowy, oczywiście.
Oczywiście zwycięzca poprzedniego turnieju Patologia Kostrzyn, Bezele Kostrzyn, trzecie Kostrzyn, trzecie, trzecie miejsce.
Drugie miejsce Bezele Kostrzyn również występują w tym sezonie. Walka Kostrzyn, tak. Dzikie Bąki, Dzikie Wieprze, Puratos Marol, Og...
Tak jest. Marol to nowe drużyny, chociaż patrząc na skład yy, Marola można powiedzieć, że yy, Piast Łubowo, który występował w zeszłym roku, bardzo zbliżona drużyna kadrowo.
Tak, Ogniwo Siekierki, tak jak wspomniane.
Ogniwo Siekierki,
I ostatnia drużyna Strumiane pa...
Maro, Maratończyk Brzeźno i Jany Pan.
Maratończyk Brzeźno i dziesiąta drużyna Strumiane Pany, tak.
Tak.
Czyli mamy komplet dziesięciu drużyn, przystępujemy teraz do losowania. Nie ma żadnego rozstawienia, tak jak w zeszłym roku.
Nieważne kto wygrał, kto był ostatni.
Nieważne kto wygrał, kto był ostatni, tak. Po prostu losujemy, zaczynamy od grupy A, losujemy drużynę pierwszą do grupy A, następnie przechodzimy do grupy B i tak naprzemiennie będziemy losować.
Tak jest. Może, panie prezesie.
Pierwszy, pierwszy, tak, pozwolę sobie. Pierwsza drużyna do grupy A. Kinder niespodzianki.
Ogniwo Siekierki.
Drużyna to Ogniwo Siekierki. Do grupy A.
Proszę, Łukasz, teraz.
Puratos do grupy B.
Kolejna drużyna do grupy A, gdzie już jest Ogniwo Siekierki. A drużyna ta to Marol.
Czyli
Zespół Łukasza Czaplińskiego, tak jak wspomniałeś, z braćmi Grzesiak, tak?
tak, bracia Grzesiak w składzie, czyli dawny Piast Łubowo, który grał u nas w zeszłym roku.
Krystian, Damian. Tak. Czyli w grupie A mamy Ogniwo, Siekierki i zespół Marol.
Dokładnie.
Teraz do grupy B.
Zobaczmy, kto zagra z Puratosem. Już wiemy, że dzikie, ale dzikie wieprze.
Nowa drużyna na naszym turnieju.
Tak, drużyna z Kostrzyna, z tego co wiemy.
Niestety, bo, tak, drużyna z Kostrzyna, bo niestety nie możemy nic więcej powiedzieć na ten temat. Nie wiem, czego się spodziewać po kolegach.
Może będą czarnym koniem tych rozgrywek.
Może będą czarne konie. Tak, czyli grupa B to Dzikie Wieprze i Puratos. Drużyna do grupy B. Do grupy A, przepraszam, kolejna, trzecia drużyna. Również Dzikie, Dzikie Bąki.
Bardzo dobrze znana nam drużyna.
Dzikie Arka Budzyńskiego. W zeszłym roku, jak już Łukasz wspomniałeś, otrzymali nagrodę Fair Play.
Tak jest. I pora na grupę B, na trzeci zespół w grupie B. Spójrzmy, kogo los skojarzy z Puratosem i z Dzikimi Wieprzami. A jest to zespół Strumiane Pany.
Zespół formowany przez Tomka Krzyżana, w składzie również Łukasz Szał na bramce. W polu, z tego co wiem, Krzysztof Tabaka, Augustyn Zimny.
Tak, Augustyn Zimny, Mateusz Lisiak. Także myślę, że skład troszkę wzmocniony, jeśli chodzi o rok ubiegły.
Kolejna drużyna do grupy A, w której już jest Ogniwo Siekierki, Marol, Dzikie Bąki. Czwarta drużyna to Walka Kostrzyn. Zespół organizatorów z super strzelcem Maciejem Markiewiczem.
Czyli walka w grupie A. Natomiast w grupie B przedostatni zespół do tej grupy dolosowujemy w tym momencie. I jest to drużyna z Kostrzyna, zwycięzca turnieju ubiegłorocznego, Patologia.
Pozostały już tylko dwie drużyny. Ostatnią drużyną grupy A, która będzie pauzowała w pierwszym meczu, tak?
Tak.
Ostatnią drużyną do grupy A.
Są to Bezele. Zespół Adriana Otto, Klaudiusza Bajołka, Michała Anioły. W zeszłym roku, jak już wspomnieliśmy, Mateusza Szparaga w zeszłym roku zajęli drugie miejsce.
Mateusza Szparaga.
Myślę, że to też tacy faworyci, jedni z faworytów tego turnieju. I dla formalności już ostatnia drużyna.
Tak, dla formalności drużyna, która trafi do grupy B. Oczywiście została już tylko jedna drużyna. Wiemy, że jest to drużyna, która ma doświadczenie na dużym boisku. Maratończyk Brzeźno,
Jeszcze raz może przypomnimy składy, osobowe, składy drużynowe każdej z grup.
które wyświetlą się za moment też na Państwa ekranach.
Yy, grupa A to Ogniwo Siekierki, Marol, Dzikie Bąki, Walka Kostrzyn oraz Bezele. I grupa B.
Natomiast grupa B, wylosowany przed momentem Maratończyk Brzeźno, Puratos, Dzikie Wieprze, Strumiany Pany oraz Patologia Kostrzyn. Zapraszamy wszystkich serdecznie na nasz turniej pierwszego lutego w niedzielę. Zaczynamy już od godziny dziewiątej.
Zaczynamy o dziewiątej. Serdecznie zapraszamy i życzymy miłego wieczoru.
Miłego wieczoru.